Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. W momencie, kiedy nagrywamy ten materiał, cena ropy przeskoczyła już ponad poziom 90 dolarów za baryłkę. Wiąże się to przede wszystkim cały czas z zaniepokojeniem rynków światowych, sytuacją na Bliskim Wschodzie, możliwością eskalacji konfliktu izraelsko-palestyńskiego, tak żeby włączyły się w niego chociażby pośrednio, jakoś politycznie inne kraje regionu, kraje związane bezpośrednio z wydobyciem czy tranzytem ropy naftowej. Na razie to się jeszcze nie dzieje, ale obawy powodują, że ta premia ryzyka jest wyraźna i powoduje właśnie ową zwyżkę cen na rynkach światowych. Natomiast jeśli chodzi o sytuację w Polsce, mamy zapowiadane przez nas wzrosty cen, jeśli chodzi o benzynę i olej napędowy. Podrożały one o 5 groszy i kosztują odpowiednio 6 zł 10 groszy, jeśli chodzi o benzynę 95-oktanową i 6,14 jeżeli chodzi o litr oleju napędowego. Bez zmian natomiast autogaz kosztuje 3 zł i 9 groszy za litr. Biorąc pod uwagę to, o czym powiedzieliśmy dotyczące sytuacji międzynarodowej, a także te nasze krajowe zmiany w rafineriach, które dokonują się już od kilku dni i dokonywać się zapewne będą, przed nami kolejny czas wzrostowy, ten czas wzrostów odczuwalnych czy zauważalnych. Pamiętajmy, że to jest także tydzień, w którym mamy Dzień Wszystkich Świętych, często czas licznych i tłumnych wyjazdów Polaków na rodzinne groby. To jest często okres wysokiego zapotrzebowania na benzynę i wtedy Polacy będą zapewne bacznie obserwować także i stacje pod kątem tego, gdzie można zatankować najtaniej. Tych okazji do tankowania poniżej 6 zł będzie zdecydowanie mniej. Będą one należeć do wyjątków, bo prognoza na przyszły tydzień, jeśli chodzi o benzynę 95-oktanową, jest na poziomie między 6,15 a 6,30 dla większości obiektów stacyjnych. W przypadku oleju napędowego ceny będą nawet wyższe, między 6,18 a 6,31. Natomiast niespecjalnie zmienią nam się ceny autogazu. Tutaj przedział między 3,07 a 3,15 będzie obejmował większość stacji w naszym kraju.